Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam zaszczyt przedstawić w imieniu Klubu Ruchu Palikota stanowisko klubu w sprawie uchwały Senatu w sprawie ustawy o zmianie ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, druk pięćset dziewięćdziesiąt jeden. Pierwsze dwie zmiany, o których była już mowa, zmiana numer trzy i zmiana numer sześć, dotyczą przywrócenia w ograniczonym zakresie ulgi internetowej i tu oczywiście, ponieważ to były również nasze postulaty, będziemy popierać te poprawki, aczkolwiek tu są pewne niejasności. Będę starał się w trakcie głosowania już pana ministra Rostowskiego dopytywać w tej sprawie. W pozostałych zmianach zmiana pierwsza mająca na celu umożliwienie potrącenia kosztów uzyskania przychodów poniesionych po zakończeniu roku podatkowego przy rozliczaniu kosztów wyższych niż ryczałtowe w odniesieniu do, do twórców. Tutaj to w, w jaki sposób ten zapis łamie jakieś takie zasady, zasadnicze kanony roku podatkowego jako zamkniętego, ale ponieważ jest to ewidentnie korzystne dla podatnika, więc oczywiście również tą zmianę poprzemy. Zmiana druga, dająca możliwość rozliczania rzeczywistych kosztów uzyskania przychodów z tytułu, z tytułu praw własności intelektualnej także podatnikom, których koszty uzyskania przychodów są wyższe niż jedna druga kwoty stanowiącej górną granicę przedziału skali podatkowej, jednocześnie nie przekraczające pięćdziesięciu procent uzyskanych przychodów. Tutaj w ewidentny sposób powstała pewna luka dla określonej grupy podatników i, i traktujemy to jako zmianę bardziej doprecyzowującą tą sytuację tej określonej grupy podatników. Tak samo poprzemy tą zmianę. Zmiana czwarta, doprecyzowująca jednoznacznie, wskazująca wysokość ulgi podatkowej z tytułu wychowywania trojga dzieci i więcej. Podobna historia, jeżeli tutaj, tak jak Senat wskazał, negatywnie by zinterpretować, ewidentnie rodziny posiadające dwójkę dzieci traciłyby wówczas. Oczywiście poprzemy tą zmianę, zmianę również zmianę piątą mającą charakter porządkujący. Dziękuję bardzo.